Jest?
Nie ma.
Mi się łączy. Wyłączyłyście wszyscy?
Tak.
Co ci się łączy?
Tak.
Z czym ty się łączysz?
A co ja mam?
No z B T V.
A wcześniej miałeś coś innego. Jakie B T V?
Lila się ogarnij. Pojedziemy kiedyś?
Możecie włączyć wy? Bo mój nie działa.
Jak ci nie działa?
No nie działa.
No to musi być włączone.
Że.
Musi, bo mam ochotę.
No to ty masz ochotę, ja nie mam.
Dobra, włącz ty.
Pokaż, daj mi to.
Bo mój dziadowski telefon się nie nadaje do niczego. Gdzie jest kamerka?
<laughs> To się nagrywa.
Cześć kochani, witamy was w niedzielę!
Ja się połączyłam.
No rozłącz się.
No.
No mamie muszę coś zrobić.
No dobra, to tacie zrób. Nikoli zrób.
Już się rozłączyłam.
Dajcie zrobić.
To są nasze zwykłe rodzinne e, poprzeczki.
No i niby masz.
Sprzeczki. <laughs>
Ale tu się nie połączył.
Połączono. Spotify.
Ale tu nie ma.
Spotify.
Jak nie ma?
No włącz coś, ale tu nie jest na niebiesko.
Najgłośniej.
Dobrze wiesz, został tylko jeden wers.
Całe miasto dzisiaj dla nas budzi się,
I zobaczą nas, jeśli będziesz chciała tak.
bo przecież z tobą jest mi lżej.
Znów szukają nas.
I zobaczą nas.
Może taki szybki vlog z niedzieli będzie?
Tak. Kiedy będę robił?
Dzisiaj.
Jakbyś kiedyś pisał list dziewczynie, pisz do niej per baby i nie przejmuj się, to tylko imię. O nie, zapomniałem twoje imię. Jakim cudem chwilę temu było przy mnie? Marek, Mati, Maciek, Marcin czy Kazimierz. Podawałem, brałem na imię.
I nasz wyjący pies leś na zawsze, na mały palec, a zmieniłem się nie tak szybko. Wspominam każde. I dojechaliśmy, moi drodzy, nad jeziorko. Pies wyje z tyłu, bo się boi, że ją zostawimy. Masakra. Idziemy na plażę. Zabieramy was ze sobą. Będzie może taki szybki niedzielny vlog z południa, nie od rana. Ale zobaczymy, czy mężusiowi się będzie chciało nagrywać. E, znaczy mi nagrywać, a jemu montować.
Mówicie. Nasze jeziorko jest przecudne. Jeżeli jest, mieszkacie gdzieś w pobliżu Nysy albo chcielibyście przyjechać tu na weekend, to bardzo, bardzo Wam polecam. Jest tu cudnie. Jeszcze buduje się właśnie fajny hotel. Zaraz go Wam pokażemy. I y, też są tu domki do wynajęcia. Plaża jest cudowna. Latem się też dość dużo dzieje. Mamy też e, słynny e, festiwal wody, wody i ognia u nas, więc warto przyjechać latem i spędzić tutaj choćby nawet weekend.
You're taking me back to the sleepless nights, phone calls and candlelights. Those were the things I liked the most. And back when we were passing notes in school, spent our summers by the pool, talking about what we'd be when we're grown. Well, those were the days. You're taking me back. You're taking me back. When the world was smaller and everything was ours, you're taking me back.
Tutaj latem odbywają się fajne imprezki. Pokaż ładnie, widzę. Mm, tak, dokładnie.
Już pokazałem.
Dokładnie tutaj, a tu już mój mąż pokaże Wam hotel właśnie, który się buduje i który będzie cudny, więc zapraszamy do Nysy.
I still remember.
Tu są domki takie do wynajęcia, bardzo fajne. Jeszcze za czasów, kiedy ja byłam dzieckiem, to były takie dziadowskie, więc te są super. I właśnie dochodzimy na plażę. Normalnie w lecie nie bardzo można tu z pieskiem, ale tam jest dalej plaża dla piesków, więc my zawsze tam idziemy. W ogóle na jezioro nas Nikola co weekend ciągnie, bo ona tak lubi tutaj przyjeżdżać. Ale my też. Jest to naprawdę przyjemne miejsce. Teraz jeszcze w okresie zimowym nie ma wstępu, więc śmiało można sobie na spacerek nad jeziorko się wybierać. A tutaj zobaczcie, ludzie mają łodzie. A tu można sobie posiedzieć na ławeczce i się porelaksować.
Take me back when we were younger, and back when we were unafraid, starry-eyed and full of wonder. Take me back to the better days.
You're taking me back. You're taking
Nacisnęła. Olimpka coś nacisnęła już.
Ja nie wiem, czy ja nagrywałem, czy zdjęcia robię.
Mam nadzieję, że nagrywałeś. Tu też jest restauracja, która właśnie jest otwarta zawsze latem. I też na plaży często imprezy się dzieją. A to jest w ogóle wszystko ten. Jedno. I ten hotel też będzie ich.
No nie wiem, to się chyba nie.
A, Lila sobie pije wodę. O Jezu, kichają, nie? Dzisiaj mamy bardzo czystą wodę. Latem niestety niekoniecznie tak jest. Często są tutaj glony, ale dzisiaj to jest przepiękne w ogóle. Zobaczcie, jaki widok. To takie nasze małe morze. Na górze jest jeszcze park te, taki linowy, więc troszkę się zaczyna rozwijać Nysa pod tym kątem i dużo tutaj latem się dzieje. No i przede wszystkim imprezki, jeżeli ktoś lubi, można też na pole namiotowe przyjechać.
Nie wiem.
Zachęcamy. Co, Klaudzik, jak jeździsz na koniku? Pokaż, jak na plaży na swoim koniku jeździsz. Co?
Zaraz.
To musisz tu z przodu, bo nie widać. I poszła.
You're taking me back to sleepless nights, phone calls and candlelight. Those were things I liked the most. Back when we were passing notes in school, spent our
Fajnie na plaży, nie?
To ciężko.
summers by talking about what we'd be
Moi drodzy, jest takie słońce, że mogłam wziąć śmiało okulary słoneczne. Dzisiaj jest przepiękna pogoda.
Ja bym ściągnęła buty.
You're taking me back. You're taking me back. When the world was smaller and everything was ours. You're taking me back. You're taking me back.
Lila, no co ty to?
When everything moves slower, you're taking me back to better days.
Ty się boisz wody, kobieto. Zapomniałaś?
I still remember weekend trips, late night drive to our favorite hits, burning through a mixed C D we made. Just a couple kids, nowhere to be, taking time for making memories, living life like we were runaways. Yeah, those were the days. You're taking me back, you're taking me back. When the world was smaller and everything was ours, you're taking me back.
Ostatnimi czasy tak coraz częściej spędzamy sobie niedzielę. Ja też mam dużo więcej wolnego czasu, więc ta niedziela taka właśnie jest dla mnie e, fajna, że możemy ją razem spędzić, pójść na spacer. Wcześniej pracowałam właśnie w weekendy, to była... leciały mi i byłam... Nie miałam czasu po prostu. A teraz dziewczyny się bawią. Tam lata psiak gdzieś. O, a, a. Tam Klaudusia na koniku, tam Nikusia sobie biega, mąż cyka zdjęcia. A matka odpoczywa na kamieniach. Już się nie mogę doczekać lata, kiedy będziemy tutaj przychodzić na plażę. Normalnie czuję się, jakbym była na Mazurach albo nad Morzem Polskim. Więc jest naprawdę cudownie. W ogóle mój mąż też się wkręcił w nagrywanie, w sensie w wymyślanie kontentu na nasz kanał. I to właśnie on wymyślił, że dzisiaj nagramy vloga z jeziorka. On lubi takie przerabiać filmy, wiadomo, jest to wtedy dla niego bardziej atrakcyjne niż takie zwykłe domowe.
You're taking me back. When the world was smaller and everything was ours, you're taking me back. You're taking me back. When everything moves slower, you're taking me back to better days. You're taking me back.
Wracamy, jedziemy teraz na obiadek do teściowej. E, więc dzisiaj taki, więc dzisiaj króciutki spacerek po jeziorku.
Oj, wina nie.
E, a potem, co potem będziemy robić? Pewnie nic ciekawego już, ale zobaczymy. Więc wracamy. Nie chcę się wracać dzisiaj, bo jest przepiękna pogoda. Pies się wyganiał. Dziewczyny poszalały. No ale cóż, trzeba jechać na obiad.
You're taking me back to the sleepless nights, phone calls and candlelights. Those were the things I liked the most. And back when we were passing notes in school, spent our summers by the pool, talking about what we'd be when we're grown. Well, those were the days.
No i tu właśnie mąż teraz pokazał parasole, jakie mamy, jakbyśmy byli na Bali, więc w tej restauracji, w restauracji, w tym barze tutaj na plaży są takie, są rowerki wodne, no naprawdę. Ja tu uwielbiam przyjeżdżać i, yy, i latem to często tu bywamy, częściej chyba niż na basenie, który też mamy zrobiony, ale nie ma takiego klimatu jak to.
You're taking me back. You're taking me back. When the world was smaller and everything was ours, you're taking me back. You're taking me back.
I my już jesteśmy w samochodzie. Ja się cała rozmazałam, bo po prostu e, jest tak słonecznie, że, że żałuję, że nie wzięłam mm, okularów.
Stroju.
<laughs> Stroju też, bo było, no nie wiem ile dzisiaj stopni.
Zaraz.
Siedem.
Siedem.
siedem stopni, a tak ciepło, więc było cudownie. Jak już jest słoneczko, to już się Olimpce wszystko chce. W sensie na porobić coś. <laughs> No teraz jedziemy na obiadek i, i tak nam niedzielka dzisiaj zleci. Praktycznie cała, ale fajnie, że poszliśmy na ten spacer. Szczerze, rano mi się niekoniecznie chciało, ale jakoś mnie rodzinka wyciągnęła i nie żałuję, bo było mega przyjemnie i, i miło spędziliśmy czas. Dziewczyny pobiegały, poszalały, psiak też się wyhasał. Oczywiście będzie do kąpania. Standardowo jak co niedzielę po e, naszych podróżach na jezioro Nyskie. A teraz już jedziemy. My już, kochani, po obiadku wracamy. Teraz jeszcze mamy na służbie pod opieką kota mojej siostry, więc jedziemy do niego, szybko mu dać karmę i do domu.
Taking me back to better days. I still remember weekend trips, late night drive to our favorite hits, burning through a mixed C D we made. Just a couple kids, nowhere to be, taking time for making memories, living life like we were runaways. Yeah, those were the days.
I wracamy do domciu po całym dniu spacerowania i, ben, i bycia poza domem. Chcę więcej i więcej od życia brać garściami. Tam, gdzie jeździłem z małym.
Wracamy do domu. Ja jestem szczęśliwa. Co się patrzysz? Make-up mi się już rozmył. Nawet nie wiem, czy ja nagrywam, czy nie. O, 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 o. Tu już zagląda, tak? A ta gwiazdorzy.
Nie wiem, czy ty nagrywasz, czy co.
Gwiazdorzy jak w Londynie. Mamy już godzinkę siedemnastą. Czekajcie, zobaczę tego. Mamy już godzinkę siedemnastą. E, ja oczywiście zobaczyłam, że nie mamy pieczywa. A mój mąż ma jutro pierwszą zmianę, więc bez pieczywa, no wiadomo, nie da rady sobie nawet kanapek zrobić, a mm, o szóstej rano nie będzie mu się chciało jechać do sklepiku coś kupić, więc jako ta dobra żona wykombinowałam, że zrobię bułeczki na maślance, mm, zrobię na kolację pizzę. Ja, e, mam bardzo ambitne plany, moi drodzy, to nie koniec. Coś jeszcze chciałam zrobić, ale co? Jeszcze myślałam, żeby zrobić może e, chałkę, którą upiekłam ostatnio i była mega dobra. Dziewczyny zjadły ją ze smakiem. Jakoś tak mam ochotę coś pogotować. A jeszcze muszę dokończyć pierogi, bo mi zostało trochę farszu, więc e, zrobię pierogi na jutro na obiad, żebyśmy mieli. No ja jutro oczywiście jest poniedziałek, już sobie listę zakupów zrobiłam w telefonie, bo rano lecę na zakupy. Nie będzie tego dużo, ale muszę pokupić parę rzeczy. Więc poniedziałki i czwartki mam standardowo tak samo <laughs> ułożone, że rano wstaję, lecę na zakupy, później sprzątanko, obiad i tak mi to leci. Więc yy, masakra. Przepis będę robiła od zwyczajnej kobiety. Na TikToku znalazłam właśnie na maślance te bułeczki. Więc zaraz się biorę, bo one muszą jeszcze godzinkę później wyrastać. Yy, no i tak, a wieczorkiem oczywiście będziemy oglądać z Klaudusią film, bo już sobie zapowiedziała. Ma ochotę oglądać Shreka. Dzisiaj jedynkę, pewnie za tydzień dwójeczkę i tak będziemy oglądać sukcesywnie. Więc yy, taki plan na wieczór. Patrzcie, że jest siedemnasta godzina, a tu jeszcze jasno. Już coraz lepsze. Już czuję, że ta wiosna nadchodzi pomału. Dzisiaj było tak pięknie nad jeziorem, że nie chciało się w ogóle e, wracać <laughs> do domu. Mm, wszystkim nam się to przespacerowało i tak myślę, że będziemy to powtarzać. E, sukcesywnie wejdzie to na naszą taką małą tradycję. Ja e, będę kończyła tego szybkiego, spontanicznego vloga, bo tak naprawdę dzisiaj w ogóle nie miałam w planach e, nagrywać. Wstałam rano i powiedziałam do męża, dzisiaj nie nagrywam, bo to długo schodzi, ty później siedzisz e, pół dnia na montażu tych filmów. No ale Sam wziął kamerkę nad jezioro, mówi, nagrywamy, będzie najwyżej na zasie. A może jeszcze się uda, że dzisiaj go przerobi i pojawi się niebawem na kanale. E, bo, bo przybywa teraz bardzo dużo subskrypcji, bardzo dużo komentarzy przybywa nowych. Jest mi niezmiernie miło mm, czytać te komentarze. E, I odpisuję Wam. E, jest to taki fajny kontakt z Wami teraz, że wkręciłam się na maksiora i będę to kontynuować. O, już moja panienka przyleciała. Jaką ma bluzę z koniem, tak?
Idę kupę.
Od babci dostałaś, pokaż. Bluza z konikiem i pościel, tak?
Idę kupę.
<laughs> Tak. <laughs> Idzie do toalety. Masakra. <laughs> Jezu, dziecko, uduszę cię. No dobra, idź. Jak musisz, to idź, no. No, rzecz normalna, ale niekoniecznie trzeba o tym <laughs> informować e, moich widzów. No i tak, kochani, <laughs> e, dziękuję Wam za to wszystko. E, cieszę się, że filmy Wam się podobają, że jest taki odzew. E, tak jak sobie powiedziałam, w tym roku stawiam na rozwijanie tego kanału, na nagrywanie systematyczne filmów, bo jednak ta systematyczność bardzo dużo daje. Mamy już ponad tysiąc subskrypcji, dużo więcej komentarzy, dużo więcej godzin wyświetleń, więc e, tak, bardzo dużo godzin nabija też <laughs> moja mama, która ogląda filmy po kilka razy, wkręciła się i czeka, kiedy jej córka będzie e, sławna jak Andziaks. Tak. I e, <laughs> to jest e, fajne, że to ogląda, że jej to sprawia też przyjemność i chętnie występuje na filmach moich. Więc ym, działamy, rozwijamy, a wy oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i nadal komentujcie. Bye, bye, moi drodzy!
You're taking me back to the sleepless nights, phone calls and candlelights. Those were the things I liked the most. And back when we were passing notes in school, spent our summers by the pool, talking about what we'd be when we're grown.